Truskawkowe Pole znów zagości w ogrodzie Centrum Kultury eSTeDe w Gnieźnie. Od czwartkowego przedpołudnia będą sprzedawać je lokalni producenci, a wydarzenie ma promować sprzedaż bezpośrednią na naszym obszarze.
Tak jak w latach poprzednich organizujemy ponownie w tym roku imprezę pod nazwą Truskawkowe Pole. Jest to skierowane do producentów, tych właśnie, którzy wytwarzają te produkty. Oczywiście obok truskawek będzie można kupować miody, sery i właściwie to, co proponuje przetwórstwo rolnicze. Jest to promocja przede wszystkim rolnictwa, to jest promocja ich produktów i dlatego zapraszamy 23-24 na terenie powiatowego eSTeDe od godziny 10 do 16. Można za nieduże pieniądze zakupić naprawdę świetne produkty, przede wszystkim ekologiczne, zdrowe, smaczne. Warto tutaj przyjść.
eSTeDe jest jak najbardziej właściwym miejscem do tego, żeby zorganizować takie truskawkowe pole. Naszym zadaniem, naszym statutowym zadaniem jest między innymi promowanie kultury. Ja wychodzę z założenia, są wszyscy w eSTeDe wychodzimy z założenia, że lokalna kultura to też ten taki lokalny koloryt, lokalna kulinaria i wydaje się, że zorganizowanie takiego truskawkowego pola i powinno stać się zwyczajem, żeby w szczycie sezonu truskawkowego przyjść, kupić, zrobić, jak to się mówi po wielkopolsku, zaprawy i pamiętać przez cały rok, jaka to fajna impreza była. Zapraszamy.
Wracamy do tego, co było dobre. Będą truskawki, będzie miód świeży prosto z pasieki, jak i również warzywa od naszych lokalnych producentów. Też nie zabraknie serów ruchocińskich, na których serdecznie zapraszamy mieszkańców Gniezna do skorzystania z tejże promocji i nabywania produktów od naszych lokalnych producentów, a przede wszystkim od rolnika czy pszczelarza. Sprzedaż bezpośrednia to mamy gwarancję taką, że jest to produkt najlepszej jakości bezpośrednio od samego producenta, który go wytwarza w swoim gospodarstwie. Pomija się pośredników, jest to bezpośrednio produkt sprzedawany przez samego producenta, który raz, że uprawia, zbiera, a następnie w tym całym łańcuchu sprzedaje.
Przypomnijmy, Truskawkowe Pole w eSTeDe będzie czynne od czwartku od godziny 10 do piątku do godziny 16.